Budzi ksiewcy. Obudzi twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Idźcie i głoście, bliskie już jest królestwo niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie zdobywajcie złota ani srebra, ani miedzi do swoich trzosów. Nie bierzcie w drogę torby ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedzcie się, kto tam jest godny, i u niego zatrzymajcie się, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech stąpi na niego pokój wasz. Jeśli zaś nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. Kiedyś mój proboszcz, który mnie wychował, już byłem księdzem. Wziął mnie, tak podszedł do mnie blisko, tak mi położył ręce na ramiona, i czujesz to, czujesz to, jak on do nich mówi. Wy jesteście solą ziemi, czujesz to, ich jest dwunastu, jest szalejący świat, oni są nikim dla tego świata. Wy jesteście światłem świata. I poszli, nie? Te słowa mają moc. Czujesz to? Czujesz? Do tej pory widzę żar w jego oczach, wtedy już starego księdza. Fajne było, tak mi się to zakodowało i dało spida, dało, dało impuls. Tam, gdzie jestem teraz niecały rok, już widzę, jak, jak zdobywa się ludzi normalnością. Że razem z nimi pracujesz, że się zatrzymasz na ulicy, żeby widzieli wasze dobre uczynki, nie? Dzisiaj ludzie pisma się tego nie czytają. Czytają nasze życie. Dobrego dnia. PS Kliknij, że to lubisz. Zasubskrybuj kanał. To pomoże innym. Może to jest dzisiejsza ewangelizacja w swoim wypadku?